Cześć, witam Was. Dzisiaj kolejny zaległy odcinek, który możemy poruszyć w tym trybie, czyli w drodze. Kończy nam się aktualnie sezon <clears throat> polowania na borsuki. Mamy jeszcze tam parę, trochę czasu, chyba tam 2 tygodnie do końca listopada. No, 2 tygodnie z groszem. Generalnie ja <clears throat> nigdy się jakoś tak nie... Znaczy, zawsze mi ten borsuk krążył po głowie, tak? Żeby na niego zapolować, żeby taką przygodę przeżyć. No, ale ja mam takie podejście, że no nie lubię no, strzelić, żeby strzelić, tylko lubię spożytkować po prostu możliwie całą taką sztukę strzeloną. Czyli jak na przykład strzelam lisa, no to te futerko lubię po prostu spożytkować, tak? A nie drogą po prostu eliminacji z łowiska, choć wiadomo, że jest to konieczne, tak? W dobie po prostu liczby osobników lisa w łowiskach. Ale jeżeli chodzi o borsuka, no to ten borsuk jest trochę mniej taki widoczny w łowisku, bo on raczej prowadzi nocny tryb życia. No i no nie widać tak naprawdę, ile tego borsuka jest. No widać trochę po jezdni, tak, że sporo jest rozjechanych tych borsuków, bo one właśnie w nocy wychodzą i one są no mało ostrożne, jeżeli chodzi o przechodzenie ulicy. No a są bardzo aktywne, szczególnie w tym okresie takim letnio do początku właściwie jesieni, można powiedzieć, są mocno aktywne. No, generalnie miałem wiele sytuacji, możliwości strzelenia borsuka podczas polowań na dziki i tak dalej, właśnie w okolicach września, sierpnia. No bardzo dużo się <clears throat> widziało, prawda, tych borsuków. Ale nigdy, mimo że my wpuszczamy tak naprawdę bażanty, w przeszłości puszczaliśmy też, także możemy na tego borsuka polować cały rok, to jakoś nigdy no, nie zgiął mi się palec do borsuka właśnie tak po prostu polując na dziki z kulą sztucerową po prostu. No bo w założeniu po prostu, że z tego borsuka niewiele zostanie, tak? A polując na lisy z jakimś małym kalibrem <clears throat> jakoś nie trafiłem nigdy na borsuki. No pewnie też dlatego, że właściwie te takie polowanie na lisy w moim przypadku to były raczej takie późna jesień, zima, tak? No, gdzie się już nie poluje na borsuki. Więc no, ale ten temat mi krążył po głowie, zawsze chciałem, czytałem kiedyś właśnie o polowaniu na norach, o ustawieniu jakichś zwyżek pod kątem borsuka. No i generalnie zdobywałem wiedzę od osób, mam takiego kolegę, który jest mocno zaawansowany, jeżeli chodzi o ten temat i wiele tych borsuków strzelił, ma wiele ciekawych historii. Może kiedyś się uda go namówić na to, żeby pogadać tak właśnie o tym, bo naprawdę są historie super. No i jakby zanim wybrałem, opatrzyłem sobie norę <clears throat> w zeszłym roku pod kątem borsuka. Też byłem też w przeszłości z psami też polowaliśmy, tak, na lisy, no to te nory borsuka generalnie nie odwiedzaliśmy ich z tego względu, <clears throat> że ta osoba, która poluje właśnie bardzo aktywnie z norowcami, ona po prostu z założenia tych psów nie wpuściłaby do nory borsuka, no bo boi się o swoje psy, tak. Taki borsuk potrafi być bardzo skuteczny, jeżeli chodzi o uziemienie psa w norze, a i tak samo też na okaleczenie po prostu go w sposób taki nieodwracalny, tak? Więc no on po prostu jak widzi, że tak powiem, borsuk bytuje w norze, no to norowców nie wpuszcza, więc no ja się też tego uczyłem. No a w zeszłym roku sobie właśnie opatrzyłem taką aktywną norę. No i tak obgadałem temat, jak to zrobić, coś tego jest, no wiadomo, wszystko można zrobić samemu, można samemu proch wynaleźć, ale najlepiej się podpytać osoby bardziej zaawansowanej, żeby się na jego błędach jakoś nauczyć. No i generalnie miałem takie podejście, bo szybko w zeszłym roku strzeliłem byka, a nie chciałem też robić czegoś takiego, że zaraz drugiego strzelę, kiedy koledzy inni nie strzelili jeszcze żadnego, a to był początek właściwie rykowiska. Za chwilkę też mieliśmy dewizówkę, więc no mówię, nie będę się wygłupiał, idę sobie na borsuka właśnie, tak? No i miałem takie, było chyba 5 dni pod rząd, kiedy siadałem sobie na borsuka. Mam taką zwyżkę przenośną i sobie tam ustawiłem przy tej norze borsuka. Zanim ustawiłem, to sobie tam, jak tą norę spotkałem, sobie ją dokładnie obejrzałem, gdzie są te okna. Okna to są te wyjścia z nory. To sobie zobaczyłem, że to musi być prawdopodobnie ich sporo, no bo była spora taka aktywność widoczna na ściółce i te okna były też tam chyba w ilości 4 albo 5. No borsuk ma też takich ciekawostek, to <clears throat> one mają takie latryny, czyli jedno miejsce, w którym oddają odchody, tak? Czyli jak wychodzą z nory, to zanim tam pójdą na żer, to one się tam czyszczą, tak dalej i się załatwiają w jednym miejscu, tak? Tak to w skrócie działa, czyli sobie tej nory tam nie zanieczyszczają, ani też nie, jak to mówią, nie walą gdzie popadnie, tylko w to jedno miejsce, czyli są, można powiedzieć, dosyć czystymi istotami. No i sobie opatrzyłem, tak? Generalnie w ogóle tryb życia borsuka, jak ja powiedziałem, jest nocny.
Ale też sposób odżywiania jest inny niż lisa, no bo on głównie spożywa, może głównie to źle powiedziane, ale bardzo dużo spożywa właśnie takiego pokarmu roślinnego. Dlatego między innymi często go widać na rżyskach, bo to kukurydzę bardzo lubi i jakieś tam resztki po zbożach też, także on generalnie bardzo chętnie z tego korzysta. No i tak, no więc, a jeżeli chodzi o taki mięsny pokarm, <clears throat> no to wiadomo, że nie pogardzi żadnymi jajkami, ani takimi jakimiś tam gryzoniami. <clears throat> Natomiast jeżeli chodzi o polowanie na cokolwiek, no to większego niż mysz, no to pewnie byłoby to dla niego trudne, no bo no ale pewnie się zdarza, ale ma ograniczenia motoryczne, tak? To nie jest urodzony drapieżnik, tylko raczej taki szperacz, szukacz, nie? No i tak, więc generalnie, no i ma to przystosowane właśnie bardzo te, że tak powiem, kończyny do kopania, także to widać po prostu te pazury, po prostu to jak wygląda jak nie z tej ziemi. No i tak, słuchajcie, więc wybrałem sobie tą norę, opatrzyłem sobie tą norę, sprawdziłem, jak wieje wiatr, ustawiłem sobie zwyżkę, no i siadam, tak? No i siadam i też miałem takie podejście do tego polowania, że jak mi się uda zobaczyć te borsuki, a było to dla mnie coś nowego, no to też nie strzelam pierwszego lepszego, tylko sobie popatrzę, tak? I miałem taką myśl sobie, że kurczę, strzelę sobie ostatniego borsuka z tej nory, z tego względu, żeby nie robić popłochu, tak? Po prostu w tej rodzinie, nie? Ale nie wiedziałem, czego się spodziewać, więc sobie siedziałem, no i patrzę, kurczę, ku mojemu zaskoczeniu wieczorem wychodzą, nie? Wychodzą, najpierw na początku te łby się wychylają, patrzą dookoła sobie takim peryskopem, co się dzieje. Jak już zobaczyły, że jest bezpiecznie, obwąchały, że jest bezpiecznie, <clears throat> no to się zaczyna, tak? Wychodzą, prawda, zaczynają się tam iskać na zewnątrz, przeciągać, drapać, bawić się. No i co ciekawe, w ciągu tych 5 dni, a był to wrzesień, każdy dzień był inny, jeżeli chodzi o ich zachowanie. Co innego robiły, nie zawsze była ta sama rutyna, czasami po prostu, nie wiem, ściągały jakieś liście do tych okien, prawda, szykowały się na zimę, tak? Więc generalnie tak to wyglądało. No i tak, no i generalnie, ja, że tak powiem, jeżeli chodzi o te podejście do tego polowania, to miałem takie bez spinki, tak? Nie żeby strzelić na siłę, tylko żeby sobie poobserwować i jak będzie szansa, to strzelić. No i nie udało mi się strzelić pierwszego dnia, dlatego że jak już zobaczyłem, ile ich jest, zaczęły się rozchodzić, każdy się w inną stronę rozchodził, no to tego ostatniego nie miałem na strzał, tak po prostu, więc nie robiłem jakichś głupot, mówię, jutro też jest dzień. No i ciekawostek taki, że ja sobie też poszedłem sobie na rano na podchód i na rano praktycznie, jak już tak byłem na takim świcie, no to w ogóle do tej nory nic nie przyszło. Akurat tego dnia, prawda, być może innego dnia tam jakiś, widocznie one po prostu wcześniej schodzą do tej nory, albo później, to nie wiadomo, tak?
Więc jeżeli chodzi o to polowanie na tym moim krótkim przykładzie, raczej wieczór był zdecydowanie o tej porze bardziej owocny, tak? Bo właściwie każdego dnia, jak tylko się robiło ciemno, na te pół godziny przed zachodem, a to taki las trochę też ciemny, próbowałem też nagrać to i mam nagrane te borsuki, ale no na tyle jest to ciemno, że po prostu no faktycznie nie ma sensu tego pokazywać, bo trzeba się przyjrzeć, żeby tam coś zobaczyć. No i drugi dzień podobnie właśnie też próbuję tego ostatniego złapać, prawda, no i się tam nie udało. Trzeci dzień tak samo. No i już tam ten mój kolega mówi tak, no ty raczej nie strzelisz, bo ja już sobie tam mówiłem, mówię tak jak to wygląda ta hierarchia tam u nich, jak tam rodzina jest, jak to wygląda, co tam jest, nie? No to już pewnie mówi nie strzelisz, bo się za bardzo z nimi zżyłeś, no ale ja jakby takiej myśli nie miałem, czekałem po prostu na odpowiedni moment. <clears throat> No i tam za tym czwartym czy tam piątym razem usiadłem i zaczynają się te borsuki rozchodzić po tej toalecie wieczornej. No i ten, już nie czekałem na tego ostatniego, to był taki chyba przedostatni, po prostu, który blisko przeszedł obok mnie. No i strzeliłem, tak? Strzeliłem, a że polowałem z kiniówki, to oczywiście miałem śrut, że tak powiem, w planach. No i ten borsuk klapnął w miejscu, bo to był strzał na 10, może 15 metrów. I wszystko super. No i teraz tak, jeżeli chodzi o moje nastawienie do tej tuszki, którą strzeliłem, no to <clears throat> na pewno, wiadomo, skórkę trzeba wyprawić, tak? To na pewno. Ale nie wiem, czy wiecie, ale że borsuka się również je. I na przykład na Słowacji czy w Wielkiej Brytanii był albo jest to cały czas przysmak, tak? Mięso jest jadalne, trzeba badać na włosie, no bo ten borsuk oczywiście te myszy może sobie tam zjeść, tak samo jak dzik. No i tego włosia może mieć, także tego mięska trzeba je tam zbadać. No a to był taki borsuk jednoroczny, więc on był nieduży. No oczywiście tłuszcz z borsuka, tak? Też trzeba było zgarnąć i wytopić. Co prawda ja mam, jak nie dokończyłem tego topienia, mam zamrożony ten tłuszcz cały czas. No ale generalnie założenie było takie, żeby możliwie wszystko z tego zwierzaka spożytkować, nie? I ja właściwie strzelając tego jednego borsuka, no nie polowałem już tam dalej, tak? Jeden wystarczy, jest ok. Pomimo że kolega z doświadczenia mówi, że to właściwie one jakby nie biorą tego do głowy i one tej swojej nory nie opuszczą, będą w niej zimować, jak już sobie ją wybrały. No i tak, nie? Generalnie założenie było takie po oskurowaniu, no okazało się, że po zdjęciu tłuszczu ta tuszka naprawdę jest nieduża, bo to był nieduży borsuk. No i ja zrezygnowałem z wykorzystania go, jeżeli chodzi pod kątem kulinarnym tej tuszki, no bo naprawdę było tego niewiele, więc po prostu tłuszczu było sporo, więc tłuszcz jest zużyty, że tak powiem, zachowany i zachowany jest futerko, tak? No i pięknie, i czaszka jest oczywiście też odbita, żeby było trofeum, pomimo że nieduża, to pierwsza, tak? No i fajnie. W tym roku też jakby miałem plan, a jeszcze wrócę do tego kulinarnego zastosowania, bo wiem, że się o wiele osób krzywi.
No, jest po prostu ten borsuk smaczny podobno, jak się go dobrze zrobi. No i już, tak? Tak samo jak się je niedźwiedzia, też się je niedźwiedzia, a poniekąd one tam, ten borsuk i niedźwiedź to jest taki trochę łasicowaty, prawda? Więc one tam generalnie jakoś tam są spowinowacone w pewnym momencie. I się je takie tego typu rzeczy, a wiadomo, wszystkie te i niedźwiedź, i borsuk są wszystkożerne, więc na tego włośnia powinno się badać. <clears throat> No i się je, tak? A przepisy w polskiej kuchni łowieckiej też są, tylko że żeby je wykopać, musiałem kupić sobie specjalną książkę. No i jeszcze to jest wszystko przede mną, bo tego borsuka nie zjadłem. Natomiast jest książka właśnie Dębińskiego bodajże, czy coś, tam Kuchnia Myśliwska. I tam są przepisy, tam parę stron jest poświęconych właśnie wykorzystaniu borsuka kulinarnie. Więc jest to cały czas w planach, tak? W tym roku miałem właśnie w planach poprawić się i też, że tak powiem, tą tuszkę zużyć. No ale jakoś tak nie było czasu, też taki wyjątkowy rok, wszystko się tam, że tak powiem, sypało tak dookoła w Polsce, więc też na tego borsuka tak nie było czasu usiąść spokojnie. Więc no nie usiadłem, ale strzeliłem borsuka jednego teraz ostatnio, to znaczy to był tam połowa listopada, nie połowa listopada, tylko tam, przepraszam, chyba 9 czy jakoś tak listopada. A siedziałem też na takiej norze nowej znalezionej wieczorem i nic mi się nie pokazało. Co ciekawe, tą norę zdradził mi borsuk właśnie na ranku, jak tam wracałem chyba z Rykowicka czy coś i słyszę taki szelest po prostu po liściach i nagle cisza. No i patrzę, no tak, no musiał być borsuk, patrzę, widzę, są okna, jest duża kolonia, jest gitarka, nie? Tak miałem opatrzone, ale na wieczorze właśnie już tego tam 8 czy 9 listopada tego nie widziałem. Więc nic mi się nie pokazało. <clears throat> Postałem sobie po prostu w nocy, znaczy w nocy, właśnie w nocy nie stałem, tylko do takiego zmierzchu wieczornego i po prostu nic nie zobaczyłem, tak? No ale w ciągu dnia, chodząc sobie na podchodzie, nigdy się borsuka tak naprawdę nie widzi w ciągu dnia za bardzo. To raczej jest zwierzę, które się aktywuje tam na wieczorze albo w nocy. No a tu już tak zrobi się taki ciepły dzień, w tym listopadowy. No i patrzę, kurde, idę sobie takim gęstnikiem, patrzę, kurde, borsuk jest, nie? Borsuk. Miałem kniejóweczkę też, śrucik miałem załadowany, co prawda bardziej pod kątem słonek. No i ten strzał na 10 metrów okazał, w ogóle głuchy był ten borsuk, tak? Praktycznie ja do niego podchodzę, zobaczyłem, że borsuk normalnie to myślę, żeby uciekł, prawda? Ale no nie uciekł, prawda? Dał mi szansę strzelecką, strzeliłem. No i ten borsuczek ładnie się, że tak powiem, w miejscu zgasł. No, też był to borsuk tegoroczny. Okazało się, że wyszedł dopiero co z nory. Prawdopodobnie, żeby się wygrzać czy coś, tak myślałem wtedy. No ale okazało się, że nie do końca, bo coś z tym borsukiem było nie tak. To się dopiero <clears throat> okazało tak naprawdę, jak go wziąłem do skurowania, bo tak na początku tam on miał takie po prostu Przy opuszkach takie wygolone, trochę takie typowo. No ale go wziąłem, prawda? I okazało się dopiero właśnie przy skurowaniu, że on jest praktycznie cały zawszony, jakiś ma te pasożyty po prostu tak na gęsto tego, naprawdę w całej sierści, nie? Więc no to było, też zapytałem kolegi, czy co działać, czy nie działać, jeżeli chodzi o niego. Nie, mówi, no tutaj nie warto ryzykować, więc no po prostu ten borsuk się nie przydał. Prawdopodobnie go jakieś tam po prostu wszawica, czy coś w tym stylu, czy tam wszołowica, bo to już tam poczytałem, zaatakowała i takie było pełno tego robactwa na nim było i no i tak no niestety ten borsuk się nie przydał, tak, nie spożytkował. No ale to był przypadek, tak, to był przypadek w ciągu dnia właściwie tego borsuka się nigdy nie spotyka, albo bardzo rzadko, on przeważnie właśnie funkcjonuje w nocy. No i tak, więc taka była moja przygoda z tymi borsukami na tą chwilę. Cały czas w planach jest jakby polowanie właśnie ze spożytkowaniem całości tego borsuka, bez mała. No i zobaczymy, jak to wyjdzie, tak? Wszystko przed nami. Natomiast, tak jak mówię, metody tego polowania na borsuka jest wiele. Jeżeli chodzi o norowanie, to się nie poleca, z tego względu, że po prostu można, no, mocno się psa naraża, jaki ten pies by nie był. A jeżeli chodzi właśnie o taką usiadkę wieczorem na norze, no to to jest fajny temat. Tam się sugeruje, żeby użyć tego śrut minimum dwójeczkę na niego. No ale jak widać, ta czwóreczka też w zupełności na tę krótką odległość wystarczyła. No ale to są różne sytuacje, tak, strzeleckie, więc lepiej po prostu mieć więcej jak mniej. No i wtedy taką skórkę mamy nierozerwaną do użycia właściwie i ten tłuszcz jest do wytopienia i to tusza też nierozbita, także same plusy z polowania śrutem. No i też mamy taki klasykę, można powiedzieć, jeżeli chodzi o polowanie na tego typu zwierza. Pewnie będzie okazja, żeby jakoś to lepiej ogarnąć ten temat borsuka, ale to już fajnie by było, żeby z osobą, która by się podzieliła fajnymi naprawdę przygodami z polowania na te zwierzaki. Co do szkodliwości tych zwierzaków, no tak jak powiedziałem, one, no w ogóle ja obserwuję od paru lat, że jest ich coraz więcej, tak, de facto, więc no na pewno wpływają na jakieś gniazdujące osobniki, jeżeli chodzi o ptactwo i tak dalej. Ale co do takiej zasady, no to jeżeli nie ma takiego wodu bogatego w tą drobną zwierzynę, no to nie trzeba się na tym borsuku bardzo, bardzo skupiać, tak? Ale no generalnie jest to na pewno zwierzę, które wpływa negatywnie na pogłowie ptactwa na przykład, tak?
No i tyle. Słuchajcie, to pewnie o czymś tam zapomniałem, pewnie zaraz mi się znowu coś przypomni, czego nie powiedziałem, ale to jest taka w drodze forma i no i właśnie myślę, że jakoś to tam Wam naświetliłem temat polowania na borsuki. Warto, jeszcze są dwa tygodnie ponad do polowania na borsuka. Daszbur, tak? Daszbur, działajcie, może Wam się coś uda. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia, usłyszenia przy kolejnym odcinku. Cześć.